Się stało? Wczoraj była ta sowa i ja wczoraj przychodzę do... Na, na, nagrałam tutaj z wami dla was, dla was filmik i przychodzę do domu i co się okazuje, że ta para się wyprowadziła. Ja sobie zorientowałam, że od tego mojego snu, kiedy ta laska w tym śnie się przede mną tłumaczyła, że faktycznie no nie powinno tak być, to piwo nie powinno wypadać w tym śnie, to od tamtej pory ona w domu nie spała, a teraz się wynieśli. Słuchajcie, oni znikli, znikli, tak jakby po prostu szt, po prostu wymiotło ich, wymiotło ich z naszej przestrzeni. Czyli karma została odcięta. Energia bogini uwolniła się od cienia nie swojej karmy. Nie bierze już odpowiedzialności. Tak jakby u mnie personalnie to zaszło, ale też to zaszło w przestrzeni, czyli kobiety odcięły się od cienia męskiej dominacji, po prostu odcięły się tymi mieczami, uwolniły się, wychodzą z cienia i odbierają prawo do przestrzeni i prawo głosu. No i wielki imperator w swoim orędziu <laughs> wczorajszym, wiecie, nie słuchałam tego, tylko jakby przeczytałam to, co, to, co on tam wygłosił i co mnie uderzyło. Prawo za wszelką cenę musimy bronić Kościoła, czyli za wszelką cenę mamy bronić autorytetu Kościoła. Właśnie ten autorytet Kościoła sięgnął bruku i to nie jest wina niczyja, tylko ich same. To jest ich wina. Sami sobie na to zapracowali. Ale też przez wieki kobiety były gnębione właśnie przez Kościół. Kobiety wyrywają się spod dominacji autorytetu Kościoła. Rozumiecie? I co mnie jeszcze w tym, w tym, w tym, że tak powiem, orędziu imperatora za, powiedzmy, co mnie w tym nie, nie uderzyło, ale na co jeszcze zwróciłam uwagę, że po pierwsze, kobiety to jest zorganizowana akcja, zaplanowana akcja, że to jest, słuchajcie, to tak jakby kobiety planowały przez bardzo długi czas, że się zjednoczą i uderzą w tą siłę Kościoła, uderzą w ten PiS, uderzą w tego <laughs> Kaczyńskiego. Nie, on przez długi czas to planował. To jest bardzo, bardzo gruba, szyta, socjotechniczna akcja, która ma na celu wywołanie wojny domowej w Polsce. I to, co, to, co ten człowiek próbował wczoraj jeszcze jakby podprogowo powiedzieć, że kobiety próbują zniszczyć kraj. Nie, to on zniszczył kraj i chce doprowadzić do jego upadku. To on, właśnie to on.
I dzisiaj mamy ósmą ziemię. I to jest powrót do serca. Powrót do serca, powrót do połączenia się z nurtem ziemi, powrót do jedności. I wszystkie kobiety muszą wrócić do jedności, bo to one są połączone z Matką Ziemią. I teraz chodzi o to, żebyśmy my sobie przypomniały, jak kiedyś kobiety żyły w jedności i się nawzajem wspierały. Z porodu odbierały akuszerki i mężczyźni byli wypraszani wtedy, niemalże z domu. To kobiety kobietom sobie nawzajem pomagały we wszystkim. Nie są nam mężczyźni do tego potrzebni. Mężczyźni są nam potrzebni do tego, żeby nas wspierać, żeby stać za nas, za nami murem. Tylko oni staną za nami murem, kiedy my wrócimy do własnego serca, kiedy my odzyskamy przestrzeń serca. I to jest właśnie ten dzień dzisiaj. Czas na odzyskanie przestrzeni serca. Przestrzeni, w którą wpuściłyśmy męskie autorytety, dlatego że nas upokorzono i my nie czułyśmy się godne swojego własnego światła. Mówię tak, bo mnie samą ten, ten temat też bardzo mocno dotyczy. Żebyśmy my poczuły się godne, bo jesteśmy godne. I teraz ten trzeci eb, kiedy kobiety wyszły na ulicę bądź były wyprowadzone przez systemowych, że tak powiem, agentów. Eb, oprócz tego, że to jest krok wyjścia z przestrzeni traumy, to eb też mówi o tym, że to jest boska energia kobieca. To jest właśnie symbol świętego Grala. Każda jedna z nas jest tym symbolem świętego Grala połączona z drzewem życia i to my jesteśmy tym świętym Gralem. Każda z nas jedna. I to jest czas przyjęcia naszego światła i autorytetu w przestrzeni. To jest ten dzień. Dzisiaj musimy najpierw wrócić do własnego pola miłości, do własnego serca, poczuć się godne miłości swojej własnej, obdarzyć się tą miłością własną, same siebie, poczuć się jej w końcu godne, nie musieć jej oddać komukolwiek i szukać, gdzie by tutaj komu jeszcze, kogo tu, kogo tu obdarzyć tą miłością, żeby tylko nie móc wrócić do tego swojego poronianego serca. Teraz to jest czas, dzisiaj jest ten dzień, kiedy ta nasz, te nasze traumy, te serce, ta ziemia wciągnie wszystkie traumy z naszego serca. Bo tracyna psa to jest właśnie uzdrawianie traumatycznych uczuć i emocji na polu miłości. I czas odzyskania autorytetu bogini w przestrzeni. I kolejny dzień, to jest jutro.
Będzie dziewiąte lustro. Lustro jest energią, która nam pokazuje, jak lustro to jest nurt bycia wszystkim. Przestrzeń nam pokaże, kim my jesteśmy. A dziewiąty ton niesie uzdrowienie. Energia lustra to też jest jak miecz, który odcina iluzję. Więc wszystko jutro, co nam się rzuci w oczy, będzie iluzją, w którą my kiedyś uwierzyłyśmy w iluzję swojej niegodności. Ale lustro, ten nurt bycia wszystkim, to też jest prawo do mówienia, do głośnego przemawiania, do wyrażania własnego zdania. To jest ten miecz prawdy, rozumiecie? Ten dziewiąty, jutrzejszy dzień to będzie miecz prawdy. I w piątek będzie trzydziesty, to będzie energia burzy, dziesiąty. To będzie bardzo mocna energia. Dziesiąty ton mówi o zjednoczeniu, a burza to jest kwantowe oczyszczenie. I tak jak trzeciej burzy ma, ma Morawiecki wprowadził znowu podział Polski na strefy i blokady, tak podejrzewam, tu zajdzie, będą chcieli wprowadzić jakąś głębszą kontynuację. Dlatego, że po prostu byłyśmy niegrzeczne i to znowu nasza wina, tak? <laughs> Tak właśnie będzie ta iluzja wyglądała. Nie chcę tego jakby, wiecie, podbijać. Wszystko możemy zmienić. Tylko nie dajmy się manipulować. O to mi chodzi. Dziesiąta burza właśnie mówi o tym zjednoczeniu. Uzdrowienie tej jedności, bo dziesiąty ton to jest jedność. Burza to jest rodzina. Też uzdrowienie. A o co tu idzie gra? System chce nas wszystkich podzielić tu w Polsce. Kiedy my na duchowym polu jesteśmy rojem, jak rój, brzęczymy wszyscy w jednym tonie. Wszystkie serca biją w jednym tonie. I wracamy do tego pola duchowej jedności i odzyskania godności po wieki. I potem będzie pełnia w jedenastym słońcu i jedenasty ton ma moc oczyszczenia. I ta pełnia wyprowadzi nas, z, na, z nas wszystkie wzorce upokorzenia i odzyskamy moc swojego światła. Tylko zobaczymy, co to światło nasze znowu będzie chciało przykryć.
Ale nie dajmy się wkręcić w tej iluzję. Jeżeli my znowu wejdziemy w poczucie krzywdy i poczucie walki i chęć walki, wtedy ta energia, wiecie, rozejdzie się po, kosz-, po, po kościach. A my po prostu przyjmijmy to światło, które oczyści nas. To będzie ta pełnia. Tylko podejrzewam, że coś przed tą pełnią będą chcieli wkręcić, żeby znowu rzucić, że tak powiem, cień na, na to światło. Ale nie dajmy się w tym cieniu znowu pogrążyć. Potem będzie jeszcze ciekawsza energia po tym, po tej pełni, bo będzie dwunasty imox. To jest energia po prostu tornada, tornada, energia, gdzie z głębi ziemi wydobywa się tornado, które po prostu ujawni każdą iluzję, każdą niesprawiedliwość. Wszystko będzie po prostu jak ta Kali wymachująca tym mieczem w przestrzeni. Ona po prostu, to chyba będzie kulminacja tego tańca. Zobaczymy. I potem będzie w poniedziałek trzynasty wiatr, który jest istotą jedności z duszą i światłem bogini i powrotu do wolności w pola kwantowego, jedności z nim duchowej i otworzenie tego pola mentalnego, w którym jesteśmy uwięzieni, i otwarcie się na te ewolucyjne nurty, które poprowadzą nas do wolności. Tak to, tak to wygląda, taki tu proces zachodzi. Życzę nam wszystkim spokoju w jedności. Życzę Wam i sobie powrotu do źródła miłości własnej i odzyskania przestrzeni miłości własnej. To serce ma moc boskiej kreacji. I życzę nam wszystkim, kobietom, żebyśmy odzyskały pole miłości własnej, a wtedy przy każdej z nas stanie mężczyzna, który będzie nas wspierał we wszystkim. To będzie w nas siła, to jest ta jedność, o którą tu chodzi. Uff, wzruszyłam się. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do usłyszenia.